Witam na kanale PigeonPoland. Dzisiaj będę robił sobie tutaj dla gołąbków taką miksturę regeneracyjno-lotowo-treningową. Dajemy sobie, mam tutaj dwa ząbki czosnku, to sobie też je damy. Ok, mamy to zmiksowane. Też tutaj wrzucam. No to co? Mamy już zmielone, zblendowane, zmiksowane na dosyć gładką taką papkę. Teraz to sobie postoi przez noc, bo jest obecnie wieczór i gołąbki rano dostaną do karmy.